Witajcie na moim kanale. Jak zwykle jesteśmy na ranczu. A cóż będziemy robić? A dzisiaj czas e, sadzenia kartofli, czyli ziemniaków. Oczywiście za pomocą naszej nowej sadzarki e, będziemy sadzić tutaj na ogródku. Chciałem wam pokazać, mamy poletko. Tutaj mamy już poletko wyrobione. Jak e, widzieliście na moich pierwszych filmach, e, tutaj była dżungla. A teraz mamy piękne poletko, które postanowiliśmy zagospodarować. No i dopięliśmy swego przed świętami. E, ogrodziliśmy już całość, także już rancho mamy ogrodzone. E, co prawda, no nie nagrywałem tego, bo, bo skupiłem się na pracy. E, tutaj mam, ten odcinek jest ogrodzony siatką leśną. Tutaj będzie kiedyś wstawiona deska, już mam profile wspawane. Również z tej strony tak samo będzie wyglądać. E, na razie tymczasowo do tego momentu, kiedy będę miał czas, to sobie zrobię. I musi zostać ta siatka leśna, chociaż ona tu wcale źle nie wygląda, jest dobrze naprężona. Chroni nam tutaj cały, cały nasz ten dobytek. Ale tak sobie zaplanowałem, że będzie, że będzie no akurat deska, bo to będzie ładnie się komponować. Tutaj postanowiłem, chociaż też tymczasowo miało być siatka leśna, a, a, a doszło do konsensusu takiego, że e, ogrodziłem, ogrodziłem, jak sami widzicie, siatką zwykłą, sto pięćdziesiątką. Mm, zostało mi trochę podmu- płyt podmurówkowych, ale no nie zakładałem z tego względu, że no czas, czas i jeszcze raz czas. Tu jeszcze zostały mi słupki do odcięcia, jakieś zaślepki trzeba postawiać. No i postanowiłem zaciągnąć siatką, a kiedyś w przyszłości, jak będziemy, e, będziemy chcieli ładnie, żeby to było ładnie, prawda, no to sobie zrobimy też, wstawimy, mm, wstawimy sobie płytę podmurówkową, jak tutaj, i zrobimy sobie dalej deską, ale na ten moment nie mam czasu i musi być tak ogrodzone. Ale powiem wam szczerze, że no trochę ten odcinek mnie złapał, to jest jakieś czterdzieści metrów, niecałe czterdzieści metrów siatki, tysiąc złotych. Sama siatka, plus drut i te inne akcesoria, które tutaj, e, które tutaj e, zastosowałem. E, nie licząc słupków, e, część słupków kupiłem, część, no ale kupiłem, kupiłem nowych słupków akurat w sklepie, w którym kupowałem siatkę, kupiłem słupki gotowe trzydzieści dwa złote, a część e, takich fajnych słupków, o tak jak tutaj są, Kupiłem na złomie. To jest rura konkretna, bo to jest rura grubościenna, grubości pięć milimetrów, także to jest, powiem, bardzo dobra rura. No i tutaj pro, pro, profile to sobie wspawałem, jeszcze trzeba by było ich e, antykorozyjnie raz pociągnąć, bo tak resztkę farby miałem i, i po prostu tylko zdążyłem tyle pomalować, o ile. Tutaj mamy broteczki posadzone, inne kwiatki, które e, niedawno też sadziliśmy. Sadziliśmy, no sadziliśmy razem wspólnie z żoną, bo tam komentujecie, że wyrażam się w liczbie mnogiej. Chciałem wszystkim wytłumaczyć, że wszystkie prace, które wykonuję, to, to wykonuję tylko z żoną, ewentualnie ktoś tam jeszcze nam pomaga, Robert czy ktoś tam ewentualnie. Ale większość, tak jak to ogrodzenie całe z jednej strony i z drugiej strony, e, wykonaliśmy we dwoje, tylko po prostu żona nie chce się nagrywać i uszanujmy to. Także będziemy brali się zaraz za sadzenie. Sadzimy. Trochę to jest wcześniej, bo dzisiaj mamy chyba, nie wiem, piąty, szósty, szósty chyba. Sobota, szóstego kwietnia, ale, ale no niestety yy, mam masę prac. Na prognoza podaje, że już będzie w miarę ciepło, także w ogóle w tym roku e, przyroda bardzo wcześnie ruszyła. E, wegetacja wcześnie ruszyła, już las nam się powoli zazielenia. Zobaczcie sami, tam już w oddali las e, się zazielenia i, i tutaj w ogóle wszystko już, wszystkie drzewka praktycznie już zaczynają kwitnąć, mm, więc no nie ma na co czekać, w szczególności, że mam bardzo dużo pracy. E, tutaj jak sami widzicie jeszcze, jeszcze nie, nie dokończyłem cięcia drzewa, czyli drewna, no. E, no i priorytetem jest w następnym tygodniu popołudniami to wyciąć, bo będziemy się brali za wymianę pokrycia dachowego na tej, na tym budynku gospodarczym. To dawniej służyło jako obora. Tu była obora, były krowy, tam było w tych drugich drzwiach były konie, tam była stajnia i spichlerz. No i tutaj stodoła nam została. Tutaj jak sami widzicie już mamy blachę kupioną na, na ten budynek i na stodołę. Też zamówiłem już w tym samym kolorze, tylko po prostu nie przywożą mi tego, bo, bo nie chcę, żeby mi leżało. E, wyrobimy, wy, wyrobimy tutaj i będziemy się brali za stodołę. No tutaj będzie grubszy temat, bo ta stodoła stoi nierówna i będziemy ją podnosić. E, postaram się, to na życzenie mojego sąsiada, którego serdecznie pozdrawiam. E, będę to nagrywał, będę to wszystko pokazywał, bo ciekawy jest takich e, prac i chyba większość z Was też jest ciekawa, w jaki sposób można podnosić, ustawiać, poziomować takie budynki ta, takiego gabarytu. Więc postaram się nagrać Wam i no i zobaczycie, będziecie wtedy mogli zobaczyć. Tak jak również zrobiłem to Z tym budynkiem, który teraz służy jako garaż. Oczywiście z braku czasu materiał już mam, stal już mam, ewentualnie blachę tylko zamówić, ale tu już mamy, mamy projekt na wrota przesuwne, które będziemy robić. Też postaram się wszystko nagrać, pokazać, tylko czas. Czas i jeszcze raz czas. Także dobra, dosyć tego mojego gadania. Działamy, sadzimy ziemniaki. Sadzarkę mam już podczepioną. Tutaj będę miał trzy odmiany sadzone. Yy, odmiana niewiadomego pochodzenia, ale bardzo smaczne. Dostałem kilka wiader. Tutaj zakupiłem odmianę, yy, to jest jakaś średnio wczesna chyba. Z tego co wiem, to jest odmiana Michalina. No zobaczymy. Prawdopodobnie bardzo dobre ziemniaczki. Yy, wszystko się okaże. Także więc sadzimy. Sadzimy drugi rządek. Tak to wygląda. Szybę mam brudną. Dopiero teraz się okazało, jak wygląda. I zaraz będzie koniec naszego, naszej plantacji ziemniaka. Trzy odmiany na takim areale. <laughs> Kurde. No i jak widzicie, mamy już kawałeczek posadzony. Tutaj wyszło nam dwa rządki czerwonych i tamte nie wiem ile, ale to takie krótkie rządeczki. No kilka. W każdym bądź razie chcieliśmy oddzielić żółte, czerwone i tutaj będzie, chociaż mam pięćdziesiąt kilo, ale areału mi zabraknie, bo jeszcze tutaj będzie ogród. Także tutaj będziemy sadzić jakieś, nie wiem, może cztery rządki nam wyjdzie. dwadzieścia kilo planuję posadzić mm, tej Michaliny. Także dobra, działamy, sadzimy. A co jeszcze? Tam mm, było bardzo dużo korzeni, zaczepiłem za korzeń i kurde, wygiął mi się jeden płużek. Ale to, no niestety, to trzeba będzie chyba na gorąco grzać. No, jak sami widzicie, wygięło płużek. Trzeba będzie na gorąco grzać i prostować. Dobra, musimy dosadzić to tak jak jest. No i dobra, wysadziliśmy wszystkie. Jeszcze tylko sprawdzę. A, jeszcze coś wyleciało. Akurat na styk. Co zostało na łańcuchach. I wszystko. Kilka się zostało, czyli wysadziliśmy jakieś, no piętnaście nie, ale czternaście kilo, trzynaście. trzynaście. Tutaj jeszcze dosypię, podgarnę to yy, motyczką. Także taki kawałeczek ziemniaczków. A tutaj ten, ten pozostałość to będzie na ogród, warzywa. Pietruszka, marchewka, jakiś pomidorek, ogóreczek i I tak to wygląda. No tutaj dużo było korzeni, bo nie wiem, czy, czy mówiłem, tutaj rósł orzech, którego się pozbyłem. I tutaj z tych dwóch drzew, z tych dwóch drzew też. Także tyle miejsca nam zostało. Troszeczkę nawozu dałem, nie będę ukrywał, że jestem taki eko, bo miałem w planie obornik, ale z braku czasu postanowiłem dać nawóz. Ale tu będziemy akurat eko yy, uprawę prowadzić, bo będziemy no naturalnie. Będę w tym roku próbował naturalnie, bez żadnych tam ewentualnie nie wiem yy, jakie będą te ziemniaki, bo miałem problem z poprzednimi odmianami w walce ze stonką ziemniaczaną, strasznie atakowała. Ta prawdopodobnie jest bardziej odporna. Także tutaj mamy już posadzone, jak sami widzicie, sosenki. A tutaj czosnek wychodzi. No późno sadziliśmy, bo sadziliśmy gdzieś chyba, nie wiem, czy to był grudzień, czy to był styczeń, gdzie nie, gdzie wychodzi zimowy harnaś. No zobaczymy, mamy jeszcze czas. Powinien wyjść. Tutaj jeszcze <coughs> kurde, kichawka mi się włączyła. Eee, on jeszcze powinien wyjść, także poczekamy, eee, aż nam on wyjdzie, prawda? Gdzie niegdzie on już wszedł. Eee, facelia wyrosła, tak jak tutaj widać było. Tutaj na poplon posiałem facelię i po prostu ją przyorałem. Dlatego będzie taki troszkę bardziej e, żyzne stanowisko, bo jak facelia jest posiana, to akurat bardzo poprawia strukturę gleby. Jest, ziemia jest taka pulchna, fajnie się, e, fajnie się uprawnia później i no jest dobre, dobre podłoże. Także myślę, że taki kawałek nam w zupełności wystarczy na ogród. Także kończymy dzisiejszy odcinek i zapraszamy do oglądania następnego. Trzymajcie się, na razie.